Siema widzowie, dzisiaj będziemy mogli używać tylko broni nowego U F A, a dokładnie z jego skarbca. Zostawcie dwadzieścia pięć łapek, aby już jutro pojawił się kolejny odcinek. Subskrybujcie kanał oraz wbijajcie na Discorda, macie go w opisie. No i bez zbędnego przedłużania zaczynam odcinek.
Dobra, to lecimy tam.
To lecimy na gasnące jako pierwsza miejscówka.
Tak. Tu, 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 tu.
Dobra, na razie weźmy bronię, jakby ktoś nas zaatakował.
Mam typa obok siebie.
Idę, idę, idę.
Musisz mi pomóc, proszę, bo mam drugiego chyba.
Leży.
Nice. Ej, mam osiem H P ogólnie.
Okay. O, wciąga mnie, wciąga, dawaj, dawaj.
Ej, apteczkę. Jest, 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 wciąga nas. Jest typ. Dostał jeszcze dwa na biało. Dostał dziewiętnaście.
Dobra.
Jeden hit, dobra. Mnie już miga nawet, ja już migam. O, wciąga mnie.
O, dobra, wciąga, wciąga.
Dobra, lecimy. Ale...
<laughs> A to nas uleczy tutaj?
No, jesteśmy i teraz musimy zbierać... Nie. Teraz musimy zbierać takie kryształki.
No.
O, jestem, dobra, dobra.
A teraz zbieramy te gwiazdki i im więcej gwiazdek, tym wyższy poziom ten.
Tak. Safe.
No i dawaj. Gdzieś jakaś.
Szybko musimy, bo jesteśmy razem. Minuta tylko, to niektórzy mieli minutę trzydzieści. Gdzie są one się
Kurde, na razie macie, mamy szare, bo widzicie, każda, każda biała gwiazdka to jest poziom wyżej.
Spadłem.
Pamiętaj, że to jest double jump.
Znaleźć to trzeba. Wlatują, dawaj, dawaj, dawaj. Jestem na tej świątyni. Jest na mnie jeden.
Kule skarbca.
Jestem z tobą. Uważaj. Dobrze, dobrze.
Dawaj, zbieraj, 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 zbieraj. Co to jest? Aha, tu spada, tu będzie spadać.
Mam, mamy jedno.
Okej, to git.
Już mamy, jest nawet już git. Ja biorę nam czas. Czas nam biorę.
To dawaj. O, ja, ja wziąłem, ja wziąłem.
Nie, odepnął mnie od czasu. Ale ziom.
O kurde, ale blisko byłem.
Nie, czemu nie wziąłeś?
Zepchnął mnie, a byłem bardzo blisko gwiazdki.
Szybko, szybko, trzeba to wziąć. Gdzie to jest?
Nie wiem. Gdzieś na jakiejś wysepce takiej.
Widzę, widzę tą wysepkę. Idę do niej.
Dobra, ja się zrespiłem obok.
Typek tam jest na niej.
Nie, nie ma. A jest, dobra. Dostał, dostał.
O, weź tą. Ja spadłem. Brawo, brawo.
Mam, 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 dobra, mamy niebieskie...
Niebieski jest już dobry. Mega dobry jest niebieski.
Niebieskie itemy, git. Okej, teraz się tepiemy do tego skarbca.
Do tego skarbca i z tego skarbca bierzemy.
Ej, tu, tu magier chodził.
Tak?
No.
Tam. Jesteśmy i teraz po prostu otwieraj jak najwięcej.
Dobra, dobra, dobra.
Mam ten taki...
Ja pieprzę.
O ja cię, ale mam słaby.
No. Tactical. Tactical.
Szybko, szybko, szybko.
Pistolet. Snajpa.
Mam też snajpę. Trzeba tylko lutem. Jest tactical!
Jest M K.
Niebieski tactical.
Jest, jest M K. Dobra, zdążyłem.
Ja cię kręcę, patrz na to.
Bo dużej płoty nie wziąłem.
Jezu, zostawiłem tacticala przed moim nosem.
A few moments later.
No, O kurde.
Masz apteczkę jakąś? O kurna.
<laughs> No i <laughs> jak mi to nigdy ze skrzynki nie wydropiło.
Zawsze tak jest, nie? Zawsze. Masz. No tak, mi też. Nigdy w życiu. Nigdy mi to nie wypadło.
Dobra, dawaj. O kurde, typy.
I jadę, ognisko muszę wziąć. Przetrzymaj ich jak najdłużej.
On jest sam. Chyba, bo widzę, tylko słyszę jeden krok.
No ja też nie. Czekaj, założyłem szybko.
Hurricane. Hurricane!
To jest bot. A w sumie nie wiem. Harry Kane, zabiłem Harry'ego Kane'a. To się nie dzieje.
Z jednej cegły?
Gdzie oni są?
Nie wiem, czy tam, ale... No jest...
Uważaj.
Da się na mnie proszę.
Jestem na blisko.
Plecy, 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 zabuduj. Ja się leczę. Nie, bo nie bicie, proszę cię. Bicie, ale... Jaki fart? Jaki nie fart praktycznie. Nie, nie umieraj, proszę.
Umieram. Ma zero, ale też mam zero.
Nie, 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 nie możesz tego zrobić. Zabuduj się. Już idę, już idę, chwilę. Zabuduj się. Idę, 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 idę.
Teraz, teraz, teraz. Kto spamił mi? Ty?
Królik wejście minus dwadzieścia dwa. On ma totalnie dwa H P.
No miał zero. Uważaj na tego snajpera głupiego. Jest tu. Leży.
Leży, nice.
No a ten snajper jest daleko.
Jak? Gdzie on jest?
No?
Nie, on jest za mną, on jest za nami.
Aha. Nie wiem. O kurde.
Nie, zbudowało się coś tam z drewna.
No tam strzelał ten snajper przecież.
Strzelają.
Kurde no. Nie chcę maców marnować. No aha.
Ja musiałem.
Dostałem snajpę. Dostałem snajpę, mam dziewięć H P.
Aha, tu siedzi dwóch gości.
Ja H G G mam dziewięć H P.
No G G jest wciąż. Uważaj. Z dwóch stron jak normalnie nie powiem kto. Dużo, masz dużo, masz dużo.
Kurde.
Ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam.
No.
Ty, wszedł do nas! Brawo!
Buduj, buduj, buduj. Dobra, jest. Trzymaj, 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 trzymaj.
Plecy.
No, dobra, dobra. Płyniemy, płyniemy.
Czekaj, bo tam się... Ty! Jakiś dzik z jakimś kosmitą do mnie przybiegł.
O kurde, ten kosmita... Z... Nie, uciekaj, zabij tego kosmitę, gdzie on jest?
Zabiłem! Ale się wystraszyłem go.
Bo ten kosmita to...
Wiem, na głowę wskakuje do sto sześćdziesiąt H P się obija.
No.
Jest, jest, jest. Dawaj, dawaj akcję.
Leży. Ale palę się.
Brawo.
Są w środku.
O, cholipka.
Nie, wywaliło ich, wywaliło ich.
<gasps> Faktycznie. Dawaj, będę chwilę.
Czy ja chcę snajpy ich zabić?
O, jak tu stoję wir. O, leży.
Leży?
Dawaj drugiego. Ulhaka daj. Dwa H P ma.
Leży, leży, leży.
Na dwa, dwa na dwa.
Launchpad.
Dwa na dwa. Dobra, skupienie. Full tryhard.
O, full focus, full focus.
Tak, tak, tak. Mam leczenie. Chodź na środek. Chodź do mnie. Dawaj high ground, high ground, high ground. A nie, bo nie strefa. To się tylko na samym środku siedzimy. Ty! Ja pierniczę, wylądowałem idealnie na typie, który ma spazę i mi dał pompę.
Puść, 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 puść.
Puściłem. Nie, nie żyję, no uważaj, plecy.
Nie, dobra, G G.
No jakieś podsłuchy ostatnie, ja wylądowałem...
Nie mają najlepsze bronie. My też byśmy, myśmy by, też byśmy mieli lepsze, jakby nie było tego challenge'a.
Ja wylądowałem idealnie na... No tak. Ja wylądowałem idealnie na chłopie, ogarniasz? Ja idealnie wleciałem... Widzowie to zobaczą, bo może wetniesz tą akcję.
No nie.
A kurde.
Teraz spróbujemy zdobyć albo zielone, albo fioletowe. To by było ciekawe.
No, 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 no. O.
Jakie kółeczko. Okej, lecimy.
No niby te postacie nie chcą być, być wciągnięte.
Moja W C właśnie.
<laughs> No właśnie, a te, te jakby chciały wracać, wyglądają.
Jakbym nie chciał, to już bym uciekał stąd.
Nowe liczby jakieś.
No pewnie tak.
Kurde, nie ma żadnych czasów.
Czas, czas. Dobra. Ja się znowu brawo.
Mam, mam, mam.
Już jest git.
No. No kurde, no.
Mam kolejny czas.
Jak mnie wkurza to.
Ty, ty zbieraj, ja spróbuję czas wybrać jakoś. Widzę pełno czasu, tylko...
Spadłem, kurde, nie trafiłem, nie da się. O, mam, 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 nikogo nie ma.
Nice.
Teraz zbieraj ten czas, żeby udało się fioletowe zebrać.
Nie ma już tutaj czasu, cholipka.
Dobra, chyba zdążę, bo tu nikogo nie ma. Nie, jest ktoś.
To szybko zbieraj, bo ja nie mam czasu. Szybko, szybko.
Kurde.
Widzę to.
Jest!
Brawo!
Mamy fioletowe, mamy fioletowe.
Brawo!
Odczepiłem ci mikro.
Szybko. Spaz! Spaz! Spaz z pierwszej skrzynki! Widzowie, spaz! Widzowie, ej, mam dwa spazy, Stachu.
Ja mam kałach.
Mam dwa spazy, mam dwa spazy.
No, to, to bierz, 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 bierz.
Mam dwa spazy. Tylko to już na daleko.
Chciałem same kałachy.
Pistolet, dobra, mój ulubiony. Ty, tactical, brać?
Ja biorę.
Dobra, ale ja ci mogę dać spaza. Chcesz spaza?
No, trudno. Dobra, jest git, jest git.
Patrz na mnie, patrz na mnie. A nie, to jest dobra.
Typam. Typów.
Nie, nie bij się, nie bij się. Ja mam spaza, tylko szybko chodź do mnie. Czemu się bijesz sam?
No, bo już wylądowałem tu.
Jestem. Próbuję zespamić ich z góry. Spamię, spamię, spamię.
Kurde no.
Dostał. Pomocy. Leży! Ale go wywierciłem mu dziurę w głowie.
Help, help, leży. O, dostał.
Ale my mamy lepszy lód niż wszystko.
Ale dostał laser. O kurde no.
No ja cię super.
Ja nie mam maca. A gdzie oni są? O.
Krak, w sensie krak ma jeden. Oni też mają dobrą broń.
Leży.
Pomóż mi. Podmieniłem go, tylko nie umiem otworzyć.
Oj, masno. O, ale mają złote wszystko.
Krak, dwa H P.
S.
Dobra, brawo, dwa H P.
No, oni mieli wszystko złote.
Ej, czemu oni mieli złote wszystko?
No bo pewnie jest to tylko skarbca.
A to nie możemy tego brać, nie?
Nie, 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 nie.
Ja cię kręcę.
Jezus.
Launchpad? Mam dwa launchpady.
Ej, auto, auto.
Rzucę ci jednego launchpada.
Auto.
Widzę, widzę. Dostał czterdzieści trzy na biało.
Gdzie on jest?
Leży. Leży jeden, pomóż.
Jak my wszystkich robimy?
On jest chyba nie sam.
Jest sam.
Tak? No to wygramy to. Ale ma high ground. Dobra, wjazd na niego. dwa H P, dwa H P, dwa H P!
A gdzie on jest?
O nie, dostałem laser z górki.
Gdzie on jest?
Uważaj, jego team jest na górce. Ale on ma dwa H P, ten gościu, z którym się bierze, ma dwa H P.
Gdzie on kurde jest?
Dawaj, dawaj, spróbuj. Uważaj, jeden ma totalnego loła, a drugi ma dosłownie full. On ma tego kosmita na łbie.
O, trudno. Dzięki widzowie za oglądanie.
Blisko było.
Zostawcie łapeczkę, subika. Możecie napisać, jak się wam podobał odcinek w komentarzu.
Było blisko.
No i siema.